Witajcie, tu Osti z Kości, szybka wrzutka, tym razem na stole Manhattan wydawnictwa Foxgames, czyli odświeżona wersja hitu z 94 roku, w którym to będziemy zdobywać kontrolę nad terytorium, układać nasze drapacze chmur z takich fajnych plastikowych, przeźroczystych klocków. Będziemy to robić za pomocą kart. I na początku gry dostaniemy 4 karty i w zależności ile osób gra przy pełnym składzie, bo gra jest od 2 do 4 osób na jakieś pół godzinki. Przy pełnym składzie gramy sobie wykładając 6 budynków 4 rundy. Tu graliśmy w 3 osoby, wykładaliśmy 4 budynki, graliśmy rund 6. Co rundę wybieram jedną kartę. Karty są tutaj wspólne, mamy do dobierania, odrzucony stos. Zagrywam kartę. I w zależności kto zagra tą kartę, to będzie ona pokazywała, w którym miejscu mamy postawić budynek. Bo jeśli zagrywam ja, to dla mnie oznacza to, że kładę sobie budynek tutaj w rogu. Gdyby to zagrał Tomek, to by oznaczało, że kładzie sobie budynek w tym rogu. No i za każdym razem jak położymy budynek, dobieramy sobie nową kartę. Ale jest też kilka zasad, jeśli chodzi o budynki. Kładąc budynek, musimy zawsze przebić, znaczy mieć równo albo przebić poziom przeciwnika. Czyli na przykład w tym tu budyneczku kładąc sobie jeden, wystarczyło położyć jeden, żeby przebić. Następnie był położony jeden, znowuż przebijamy. Tu ktoś dołożył dwa, w sumie już dało 3, czyli chcąc tu dołożyć, mamy raz, dwa, wystarczyłaby mi jedynka, a położyłem dwa. Tak, żeby zawsze wyrównać od przeciwnika, a najlepiej przebić. No i tak będziemy wykładać nasze budynki, aż skończy się runda, pozbędziemy się wszystkich budyneczków z danej rundy z naszej planszetki. No i wtedy mamy podliczanie, które jest tutaj na planszy. I tak, za najwyższy budynek w grze właściciel, czyli osoba, która jest na samym szczycie, dostaje 3 punkty. Następnie dostajemy 2 punkty za przewagę w danej strefie. A następnie dostajemy 1 punkt za każdy budynek, który jest nasz, czyli patrzymy na szczyt budynku, jaki jest jego kolor. No i tak naprawdę zagrywamy kilka rund, podliczamy te punkty i to wszystko. Gra banalnie prosta, ale fajnie napełniona tą negatywną interakcją, bo cały czas próbujemy kogoś zasłonić, ktoś próbuje zasłonić nas. Jest tu typowe, gdzie dwóch się bije, tam trzeci korzysta. Trzeba pilnować cały czas przeciwników, co robią, żeby nikt nam za daleko nie odskoczył. Jeśli ktoś odskakuje, no to już trzeba go, wiadomo, tam trochę przystopować. Także bardzo fajna, przyjemna gierka. Super wygląda. Sam raz na takie właśnie niedzielne, luźne granie. Także Manhattan od Fox Games oczywiście polecamy.
Zapraszamy jak zawsze do subskrypcji naszego kanału i wciśnięcia dzwoneczka, żeby być na bieżąco ze wszystkimi filmikami, które tu dla Was umieszczamy. I dziękujemy za oglądanie i do następnego filmiku. Cześć!